Składy na te dwa mecze, bo one się nie różniły. System taktyczny trochę się różnił, natomiast tak sobie pomyślałem po tym meczu z Holandią, że też Urban udzielił kilku wywiadów, prawda, prasowych, nie wiem, YouTube'owych czy telewizyjnych, w których wskazywał, że raczej będziemy grali czwórką, natomiast na Holendrów ostatecznie zdecydował się na inny układ taktyczny tych trzech środkowych obrońców, Wiśniewski, Bednarek, Kiwior i dwóch wahadłowych. Dzisiaj jest ten sam skład, troszeczkę inny układ tej drużyny, cztery cztery dwa, bardzo wyraźnie zagraliśmy w cztery cztery dwa, Kamiński towarzyszył Lewandowskiemu, natomiast chciałem powiedzieć coś innego, że tak mi się rzuciło w oczy już po Holandii, że to nie jest człowiek taki dogmatyczny, wiesz o co chodzi, że taki, przepraszam, no można publicystycznie powiedzieć, zakuty łeb, że wymyśliłem czwórkę, muszę z Holandią zagrać czwórkę. No nie musisz, jak uważasz, że masz zagrać, zagrać...
No ale na, to, ale na tym poziomie, na tym poziomie gra, granie czwórką, trójką, piątką to nie jest żaden problem. To jest tak samo jak czasami w napadzie gra się z jednym napastnikiem. Czasami przegrywasz, wchodzi drugi napastnik.
Mhm.
Czasami ostatnie pięć minut musisz, musisz szuk-, gonić wyniku, wchodzi trzeci napastnik. To co, można grać trzema napastnikami, można grać dwoma, można jednym, tak samo jest z obroną. No, na poziomie reprezentacji elastyczność piłkarzy musi być taka, że bardzo łatwo jest dostosować się do różnych wariantów, ale